Szanowni Państwo, przed Wami ostatni uczestnik dzisiejszego konkursu mów. Michał Zawadka w przemówieniu bestseller Autobiografia motyla. Bestseller Autobiografia motyla Michał Zawadka.
Droga prowadząca, drodzy goście, toastmasterzy. Historia zaczęła się, kiedy miałem cztery, może pięć lat. Byłem z moimi rodzicami na jednej z imprez u ich znajomych. Łatwo sobie wyobrazić, że ponad trzydzieści lat temu domówka nie była z charakteru kinderbali. Trudno tam było znaleźć stolik z kolorowymi talerzami, balonami, tysiącem ciasteczek i zabawek. Jednak pomimo niesprzyjających faktów, impreza ta była ważnym punktem w moim życiu. Tego dnia zacząłem coś odczuwać. Byłem otwartym dzieckiem. Łatwiej nawiązywałem kontakt z dorosłymi niż z dziećmi. Mimochodem dodałem coś od siebie do rozmowy dorosłych i nagle spłynął na mnie wodospad braw i śmiechu. Nie ukrywam, od razu mi się to spodobało. Zwłaszcza, że teraz mogłem siedzieć z nimi, dorosłymi, zamiast bawić się z dziećmi, które wyrywały sobie z rąk do rąk dwie szmaciane lalki, bo akurat gospodarze mieli dwie córki. Co prawda czułem się podobnie do tej lalki, bo teraz niczym puchar Ligi Mistrzów przekazywany z rąk do rąk nowej cioci, byłem maskotką imprezy. Ale teraz już dogadywałem te puenty specjalnie, by na nowo poczuć ten poklask. Mijały lata, co nie jest niczym wyjątkowym. Robiłem się coraz starszy i nadal to kontynuuję. Zmieniały się sposoby pozyskiwania poklasku. Oczywiście zaczęło mnie to kręcić, dawało mi to siłę do kolejnych wyzwań. Jedyna rzecz, jaka się nie zmieniała, to czas trwania uznania zawsze był krótki. Nazwałem go efektem motyla. Efektem motyla dlatego, bo większość z ponad stu pięćdziesięciu tysięcy gatunków tych małych owadów na świecie ma od kilku do kilkudziesięciu godzin, żeby zachwycić swoim pięknem, zanim umrze. Łapałem się coraz to nowych rzeczy, żeby na nowo wyjść z nowego kokonu, pokazać piękne swoje skrzydła, poczuć się jak bestseller, rozchwytywany przez chwilę.
Na szczęście efekt motyla był na tyle silny, że wystarczał przez lata jako inspiracja, motywacja, wytrwałość. I tak podejmowałem coraz to większe działania. Lepiłem ogromne figury z plasteliny w przedszkolu i w szkole. Jeździłem kilkanaście godzin dziennie na rolkach, żeby móc powiedzieć najwyżej, najdalej, najszybciej. Byłem przewodniczącym w szkole i na studiach. Trenowałem kilkanaście lat sztuki walki, by potem w przysłowiowy jeden dzień zmienić to na występy na scenie teatralnej, bo tam była możliwość większego sukcesu i uznania. Na szczęście skutki uboczne były takie, że moje umiejętności i wiedza były na coraz wyższym poziomie. Usłyszałem nawet kiedyś, że przeżywam kilka życiorysów naraz. Jednak w tych wszystkich lotach motyla było coś nie tak. W dwa tysiące dwunastym roku przed blokiem pakowałem walizki do samochodu. Obok zamiatał dozorca, pan Jurek. Czasami rozmawialiśmy trochę. Usłyszałem, uuu, jakaś wielka wyprawa. A my nie, do pracy jadę. Ale pchany efektem motyla, docenieniem, mówię, wielka wyprawa już była. Właśnie wróciłem z Prowansji i niegrzecznie dorzuciłem do niego, a pan gdzieś się dalej wybiera? Normalnie sam bym się wyprowadził za chamstwo, ale tym razem ustabilizowała mnie sytuacja. Pan Jurek, nie przerywając, mówi, o, do wspominanego Londynu jadę. Mówię, o, wycieczka, zwiedzanko? Nie, na otwarcie igrzysk. Igrzysk? Otwarcie jak? No ja, moja synowa startuje. Synowa? Jak to możliwe? Ta gra w ping-ponga jest Chinką. Chinką? A ja mówię, tak, ale startuje w reprezentacji Australii. Australii? To przecież pan kiedyś tam będzie mógł pojechać. Eee, mówi, byłem, rok siedziałem, potem pół roku w Nowej Zelandii, a teraz po igrzyskach też pojadę. Tak odpocząć. To jak to możliwe, że pan tu wraca, sprząta, myje klatki, zamiata, windy? Tu jestem u siebie. Mam żonę, wspomnienia, znajomych. A poza tym dobrze mi z tym, co robię i zawsze mogę wyjechać. Przygnieciony szczęściem pana Jurka wsiadłem do samochodu i odjechałem. Przez wiele tygodni sytuacja huczała mi w głowie. Obejrzałem się za siebie w swój kolorowy życiorys i zapłakałem jak dziecko. Przez kilkadziesiąt lat otwierałem skrzydła, żeby upodobać się komuś, ani razu nie wzbijając się do lotu samemu dla siebie. Przez wiele tygodni pracowałem nad tym, żeby w myślach przeżyć jeszcze raz swoje sukcesy, swoje osiągnięcia, swoje radości i przeżyć to na nowo.
Szymon Hołownia w jednej ze swoich książek pyta, co zrobisz, jeżeli obudzisz się i na stole przed tobą będzie osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta złotych na dowolny wydatek. Ale pod jednym warunkiem, możesz je wydać tylko tego dnia, a wieczorem one znikną i nie wiadomo, czy następnego dnia dostaniesz następne. Wydacie czy schowacie do szuflady? osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta to ilość sekund każdej doby, jaką masz. Sytuacja przed blokiem nauczyła mnie jednego, żeby z każdej chwili maksymalnie czerpać dla siebie, machać skrzydłami jak najszybciej i jak najdalej i przeżywać wszystko dla siebie i dla rodziny jak najlepiej. Wydawaj swój czas jak najlepiej. Tak, żebyś na końcu drogi za Frankiem Sinatrą z dumą i spokojem mógł zaśpiewać I did it my way. Zrobiłem to po swojemu. Efekt motyla ma każdy z nas w sobie i bestsellera też. Wyznaczaj wielkie cele. Myśl w wielki sposób i omijaj tych, którzy mówią, że się nie da. Wzbijaj się każdym dniem i każdym działaniem do lotu. Jak najdalej, jak najwyżej. Machaj skrzydłami jak najwyraźniej dla siebie. Bo więcej ten czas nie wróci.